Cześć wszystkim, będę karmić to maleństwo. E, przyszłam tutaj. On tutaj siedzi w klateczce, zaraz wam pokażę, ale e, muszę najpierw szybciutko go nakarmić. Znaczy ją oczywiście, muszeleczkę śliczną. Muszeleczkę kochaną. To takie ważne są teraz te dni, bo to zmiana pokarmu, wiecie. Wszystko się może zdarzyć. No. Koteczek jest w dobrej kondycji. Widać, że zabrany od mamy dopiero co. No ale wiecie, nagle przestawiony na jakieś sztuczne pokarmy. Brzuszek nie taki. Boże, nawet nie chcę myśleć. Strasznie już tą kruszynkę pokochałam. Strasznie już pokochałam tą kruszynkę malutką, której nie wiadomo, co się stało. Nie widać jej w ogóle, ale to nieważne. Kituś, nie, ty nie, proszę cię, bo, bo to ty masz prawdziwe mleczko od mamy i to wcale nie jest takie fajne to mleczuszko, wiesz? Tak, maleństwo. Tak. Jeszcze troszeczkę. Ja ci tylko takie dwie szczykaweczki dam. A potem jeszcze dostaniesz inne rzeczy. Tak, za chwilkę. Pomaleńku, tak, bardzo pomaleńku. Dobra, wystarczy, pączuszku. Pokaż się wszystkim. Pokaż się tu wszystkim. O, ja jestem taka mokra, przepraszam, ale biegałam i jestem jeszcze po biegu rozgrzana. Mój skarbie, musisz być zdrowy. Dobra, wracasz do siebie, a ja zajmuję się kotkami. Wcina maleństwo, wcina. Bardzo pięknie wcina. Ma taką wolę życia. Kochanie, tu jest jedzonko, tu. No tu. Pięknie, przepięknie. A tutaj banda, tutaj banda rozrabia. Jedna kiciunka je, mamusia zjadła ładnie tabletkę. Teraz zaraz jej dam jeszcze. Dam jej jeszcze. O, wam tu widzę smakuje, tak? A ja dam jej jeszcze, czekajcie, muszę dać jej probiotyk, wiecie? Jeszcze z tym, z tym jedzeniem. O, daję wam to. I dzisiaj brzydkiej kupy już nie było. Znaczy jeszcze nie było, albo już nie było. W każdym razie częstotliwość też się zmniejszyła, więc jakoś tam działa to leczenie. No czekaj, kochania, dlaczego ty na mnie syczysz tak cały czas? Proszę. No, masz.
Ecik, a tu zobacz, jest jedzenie. Nie chciałbyś troszkę zjeść, siostrzyczką? Nie? Nie? Nie chciałbyś? No i tak szaleją tutaj dzieciaczki, rozrabiają. Maluszki kochane. Rozrabiają maluszki kochane, moje śliczne. A biedny mały więzień musi być tam, dlatego że po pierwsze ona musi mieć jedzenie, jak ja e, idę do pracy, no to nie mogę też, no niestety, no tak latać. Musi wytrzymać tak. Myślę, że po pięciu godzinach mogę przyjść najwcześniej. Na chwilę i potem jeszcze wrócić, ale no przez te pięć godzin musi mieć tam miseczkę, inaczej wszystko by jej mamusia zjadła. A mamusia pięknie zjadła. Bardzo się cieszę. A jak tam pięknie się bawi nasza Ruzia. Nasza Ruzinka się ślicznie bawi. Tak? <laughs> A ty co, mały uwodzicielu? Mały uwodzicielu, zobacz, co to jest. Co to takiego? No co to? Ojejku, jaki fajny kotek. Tak, ślicznie, ty umiesz się wszystkim bawić. Taki jesteś mądry. Taki uwodziciel, tak, taki nasz Don Juanek malutki. <laughs> Koteczki szaleją, szczęśliwe. Mamuni damy jeszcze troszeczkę. Proszę, mamusiu. No ale widzisz, ja ci daję jedzenie, a ty do mnie z paszczą, no. Wiem, słoneczko, teraz ty będziesz tam płakać, ja wiem, no. Dlatego ja nie wiem, czy live wpuszczać, bo wiecie, to będzie nie do wytrzymania. To płakanie. Co, maleństwo, co? Miałeś tu jedzonko, pojadłaś ślicznie. Tak, no niestety, tu masz kuwetki, wszystko masz, także jeszcze jednego miśka ci damy zaraz. Misiek tu grzeje ciebie. Tu masz termoforek. Ja ci jeszcze zaraz przyniosę, poczekaj. Musisz, kochanie, siedzieć tu, niestety.
Ale im smakuje. Smakuje im, a to jest nowa puszka, to nie wiem, czy, czy nie będzie jakiejś sensacji znowu. Chyba nie, ale kto to wie. Ale wcinają. A tutaj rozruba, bo one dopiero były nakarmione, mamusia je karmiła przecież dopiero co. Zostawimy to. No, tak, ślicznie. Dziś? Co to jest? Co to jest? O, ci frelka. Robisz się coraz bardziej przyjazna? <laughs> Taki kotek to nie ma. Ślicznie. No ślicznie się bawicie, piękne jesteście. Tak? Ale piękne. I jakie kochane koteczki. I jakie kochane one są. <laughs> Jakie kochane one są. A tam jak zasmakowała ta ryba, Boże. Niesamowicie. Tutaj macie jeszcze kawalątek, no. Ale zasmakowała. Także widzicie, takie to są tutaj w podgrupach zajęcia. Tu dwa koteczki, tam dwa koteczki i mamusia. O, może damy im jeszcze łyżeczkę, bo jak patrzę na to, to mi się serce kroi. Proszę, macie tu jeszcze troszeczkę, no. Aj, chciałam. A zobacz, Eciczku, ty nie chcesz czasem takiej rybki spróbować? No? Nie? Tak wam bardzo smakuje. Frelunia, a ty zobacz, co oni mają, popatrz. Może ci to też zasmakuje?
A ja idę przynieść wodę i nastawić termoforek dla malutkiej biduleczki naszej ślicznej, kochanej. Dobrze. Za długo. Patrzcie, maleństwo się zakopało. Ona się tam zakopuje w tym kocyku. Taka kochana rybka moja śliczna. Tak się zakopuje, tam szuka mamuni, szuka rodzeństwa. Moje biedactwo kochane moje. Moje biedactwo. Musisz się trzymać dzielnie, laleczko. Musisz się trzymać. Niedługo będziesz tu z dzieciakami ganiać. Wiesz, każdy dzień jest dla ciebie ważny. Przetrwajmy ten pierwszy tydzień, to jest najważniejsze.